Pierwszy dzień urlopu rozpoczynam od challenge'u. Cześć i dzień dobry. Właśnie dzisiaj jest pierwszy dzień urlopu w moim przypadku. Wczoraj mieliśmy ostatni dzień w pracy w Polonii, w Polonii Kraków, z dzieciakami pracujemy. I wczoraj zakończyła się półkolonia, ostatnie dni zapisów, więc dzisiaj zaczyna się, dzisiaj sobotę. Tak właściwie urlop się zaczyna w poniedziałek, ale już dzisiaj, dzisiaj już jest urlopowy vibe. I teraz na ten czas urlopu, ale też chyba na cały okres lata, cały okres wakacji, tak myślę, taki jest na razie plan, będę nagrywał sobie takie daily vlogi, codziennie jakiś filmik, niezbyt skomplikowany, raczej prosty, proste tematy, niezbyt długie, taki jest na razie plan, zobaczymy, jak to wyjdzie, żeby po prostu robić coś ciekawego przez ten czas. Będę miał trochę więcej czasu przez lato, przez to, że mamy trochę mniej pracy, częściowo mam urlop, więc jakoś ten czas muszę wy, mm, wypełnić czymś interesującym, czymś, co będzie mnie bawić. I szukałem różnych, różnych pomysłów, ale jednak do filmowania jest mi najbliżej. Filmuję od dawna, więc chyba po prostu taki challenge filmowania codziennie, to będzie to wyzwanie dla mnie, sobie podejmę. Więc dzisiaj jest pierwszy vlog tego daily vloga wakacyjnego. I tak się składa, że dzisiaj będzie dosyć ciekawy dzień dla mnie, pod tym względem, że będę robił dzisiaj wesele, będę nagrywał wesele. Ja wesela nagrywałem kiedyś przez kilka lat. Ostatnie, myślę, że gdzieś dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty rok, myślę, że dziewiętnasty, a może i dwudziesty, nie wiem. Chyba dziewiętnasty. Mniejsza. Więc od tamtego czasu nie robiłem żadnych wesel, nie nagrywałem nic. I teraz dzisiaj będę nagrywał wesele takim znajomym znajomym. I ciekawe to jest dla mnie, bo nie robiłem wesel bardzo długo. Broniłem się raczej od tego, nie szedłem w tym kierunku, ale teraz się taka okazja zdarzyła. A co ciekawe, za tydzień robię kolejne wesele. To znaczy tam będę na weselu u mojej kuzynki i poprosiłem jej, żebym nagrał przysięgę, ale nagram im też trochę więcej, o czym jeszcze nie wie. Jeżeli dzisiaj ogląda ten film, to się, to się dowie, a jak nie, to będzie niespodzianka. Mam nadzieję, że się utrzy-, uda utrzymać niespodziankę do końca. Więc teraz będziemy się przygotowywać na to dzisiejsze wesele. Pokażę, co ze sobą biorę. Więc tu mamy trochę gadżetów. <clears throat> Pierwszy podstawowy gadżet to oczywiście aparat. Mój Lumix G H pięć. Na dzisiejsze standardy już niezbyt nowy, ale, ale daje radę. I teraz tak, ładowarka <clears throat> do baterii. Tu mamy zestaw baterii. pięć baterii, szósta jest w aparacie.
I dalej. Rejestrator dźwięku. Rejestrator postawimy przy głośniku w kościele, żeby nam nagrał ładnie dźwięk z kościoła, a później też na sali. Tutaj mam taki mikrofon krawatowy i stary mój telefonik Samsung. Działa czy nie działa? Dobra, działa. Stary telefonik Samsung jako rejestrator do tego mikrofonu. Jego użyję, może użyję, może nie, biorę go tak backupowo. Kolejna rzecz to do nagrywania dźwięku to będzie taki, mikro, taki zestaw mikrofonów <clears throat> z Hollylanda. Jeden właśnie mam tu na sobie, z nim nagrywam, tu jest drugi. Jego można powiesić na takim, takim sznureczku, to jest na magnes. I ten sznureczek po prostu przywieszę, jak będzie możliwość, przy głośniku gdzieś w kościele i na telefonie nagram dźwięk z tego mikrofonu. Dźwięk na weselach jest bardzo ważny. Jak się nie nagra dobrze na jednym mikrofonie, to trzeba mieć backup z drugiego, bo obraz jakoś zawsze się wyratuje. Mamy, e, będą dwie kamery dzisiaj, to zaraz o tym powiem, ale dźwięk musi być nagrany, bo inaczej będzie tragedia. No i dalej, co z gadżetów tutaj mamy? Gimbal, <clears throat> na nim będę sobie nagrywał z aparatem. Statyw do tego rejestratora, przedłużka do prądu, żebyśmy mogli sobie ładować baterię. Tu mam jeszcze jeden obiektyw Olympusa dwadzieścia pięć milimetrów jeden dwa. Piękny obiektyw. Piękna stałeczka, piękny obiektyw. No i wygląda na to, że to chyba wszystko, co mam do wzięcia. Tak więc teraz wszystko będę musiał sobie spakować, żeby było kompaktowo, żeby łatwiej to było wziąć i nosić, bo na weselu trzeba działać szybko. I zaraz jadę po Grzesia, z którym będziemy robić wesele. To będzie jego pierwsze wesele, jedzie ze mną jako drugi operator, więc będzie fajnie.
R M F F M Igor Skrzypek. Igorze, o jakich urządzeniach mowa?
Systemy satelitarne stacji pasażerów na pokładach polskich pociągów mogą zapewnić internet tam, gdzie normalny dostęp do sieci G S M jest utrudniony. Chciałbym, żeby to właśnie
Siema, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, już nagrywamy?
Już nagrywamy. Jak tam e, e, nastrój?
Dobra. Nastrój fajnie, fajnie, fajna pogoda.
Bojowo? Jest stresik?
Nie ma stresików, nie przejmuję się.
Okej, okay, ja mam lekki.
A, dobrze.
Jak Grzesiu było na, <clears throat> na pierwszym weselu twoim jako operator?
Spoko, jestem w sumie zadowolony. E, To było moje pierwsze wesele jako, jako operator, co prawda jako drugi. Nie byłem, e, nie byłem odpowiedzialny za, e, za całe wesele, więc e, nie stresowałem się zbytnio. Na pewno ty miałeś więcej stresu przy, przy nagrywaniu tego wesela, ale ogólnie spoko. Mm, Nauczyłem się kilku rzeczy, dowiedziałem się kilku rzeczy, jak, jak nagrywać takie wesele. I myślę, że sam już bym jakieś takie proste wesele umiał nagrać. Mniej więcej. E, No i w sumie to była dla mnie cenna lekcja, jak, jak nagrywać takie wesele. Jak najbardziej e, było fajnie. Dużo rzeczy się dowiedziałem i nauczyłem. Na plus.
Ale, no i elegancko. Wygląda na to, że wszyscy zadowoleni. My zadowoleni, państwo młodzi zadowoleni, nasi znajomi zadowoleni, więc chyba wszystko się udało.